Derby powiatu ostrzeszowskiego zakończyły się pomyślnie dla Zefki, która w minioną niedzielę wygrała przed własną publicznością z Victorią Ostrzeszów 2-1. Kilka dni wcześniej z prowadzenia kobylogórskiego zespołu zrezygnował Grzegorz Sajewicz. W spotkaniu piątej kolejki drużynę poprowadził Sebastian Gawron, jednak z trybun poczynania obserwował nowy trener Michał Giecz. Nowy szkoleniowiec w przeszłości prowadził Victorię Ostrzeszów i ostatnio Ogniwo Łąkociny.
Już oficjalnie jestem trenerem w Kobylej Górze, natomiast nie zmiana tyle zespołu, żeby prowadzić chłopaków dzisiaj. Tak naprawdę w środę dopiero podjąłem decyzję, w piątek przeprowadziłem pierwszy trening, tak mieliśmy mówione, że po prostu dzisiaj sobie obejrzę z trybun, wyciągnę wnioski, tym bardziej kolejny tydzień jest taki, że gramy środa, puchar, sobota mecz, więc na pewno tych wniosków z tych meczów będę mógł wyciągnąć jeszcze więcej. Natomiast cieszę się, że drużyna wygrała, bo mi będzie zdecydowanie łatwiej wejść w prowadzenie. Ja już jakieś małe wnioski swoje mam, natomiast mówię, no, będziemy pracować i starali się poprawiać pewne rzeczy, a co to przyniesie, no to zobaczymy.
Decyzja trenera, mieliśmy tutaj taką wewnętrzną sytuację, zarząd podjął jednogłośną decyzję, której trener nie zaakceptował i po prostu we wtorek poinformował, że nie będzie dłużej pracował.
Do zmiany trenera doszło również w drugiej drużynie Zefki. Radosława Dolatę zastąpił Łukasz Woźny. Skąd taka decyzja?
No tutaj właśnie pokłosie sytuacji, mówię, każdy klub ma jakieś problemy, chcieliśmy to zdusić w zarodku, dlatego takie decyzje zarządu.
Mecz Zefki z Wiktorią nie był porywającym widowiskiem, choć frekwencja na trybunach nie zawiodła. Od początku do ataku ruszyli gospodarze, którzy starali się szybko zdobyć bramkę. W szóstej minucie kobylogórzanie trafili do siatki Mikołaja Glinkowskiego, ale sędzia nie uznał trafienia z powodu spalonego. 8 minut później było już 1-0, po tym jak Mikołaj Jędrzejewski wykorzystał zamieszanie w polu karnym po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. W 30 minucie doszło do nietypowego incydentu. Podczas przerwy na uzupełnienie płynów jeden z kibiców postanowił przywitać się z Damianem Grądowym. Natychmiast został jednak odprowadzony w bardziej właściwe miejsce na trybunach. W pierwszej części gry nie padło już więcej bramek, ale tuż po zmianie stron Zefka podwyższyła na 2-0. Arkadii Herasimow z najbliższej odległości na raty pokonał bramkarza Wiktorii. W tym momencie mogło się wydawać, że gospodarze odniosą pewne zwycięstwo, ale gościom udało się zmniejszyć rozmiary porażki. W 53 minucie Kacper Lepka otrzymał podanie z prawej strony i nie dał szans Damianowi Grądowemu na obronę. Do końca spotkania wynik nie uległ zmianie, choć obie drużyny miały jeszcze swoje okazje. Zefka Kobyla Góra, Wiktoria Ostrzeszów 2-1.
No, przegraliśmy zasłużenie. Pierwsza połowa w naszym wydaniu bardzo słaba. Graliśmy jak sparaliżowani. Trochę mecz się wyrównał w drugiej połowie. No ale myślę, że Zefka zasłużenie wygrała. Za mało stworzyliśmy sytuacji, za mało graliśmy piłką. To trudno szukać punktów, bo się okazało, że ci chłopcy dalej mają problemy z prowadzeniem gry, z takim postawieniem się doświadczonym zawodnikom. Na to musimy czekać. I to nie ja mówiłem na początku, że będą problemy i są problemy, bo odeszło od nas dwóch zawodników z takich doświadczonych. Dzisiaj Przemka nie było Dubiela. Nikt nie potrafił przytrzymać tej piłki. No i ta młodzież gra tak, na ile mogą. No.
No właśnie, kiedy Przemysław Dubiel wróci do gry?
Nie wiem. Ma kontuzję mięśnia dwugłowego. Naciągnął. Może za tydzień, może za dwa. Trudno mi powiedzieć.
W najbliższą środę drużyny z piątej ligi rozegrają mecze w ramach Okręgowego Pucharu Polski. Wiktoria na wyjeździe zmierzy się z LZS-em Doruchów, Zefka pojedzie do Łąkocin, a Pelikan Grabów dzień wcześniej uda się na wyjazd do drugiej drużyny Ostrovii 1909 Ostrów Wielkopolski.